Jak święta, to świąteczna babeczka. Dzisiaj mam dla Was propozycję upieczenia właśnie takich babeczek. Do tego nam będą potrzebne takie produkty: jaja, mąka pszenna, mąka ziemniaczana, cukier, olej, proszek do pieczenia. Ja już się przygotowałam, umyłam ręce i założyłam fartuch i przystępuję do pracy. Do miski wbiłam jaja i wsypałam cukier. Następnie wszystko ubiłam. Gdy ubiłam te jaja, teraz mogę już wsypać kolejne produkty, czyli mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną i proszek do pieczenia. Delikatnie mieszam. Gdy te składniki mi się połączyły, mogę na końcu wlać olej. I też delikatnie miksuję. Tak przygotowaną masę wlewam do foremek. Nie napełniam ich do końca, gdyż one jeszcze nam urosną. Układam na blaszce. Wkładam do piekarnika na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Moje babeczki są już gotowe. Ja dodałam troszeczkę kakao. Po wystudzeniu i wyjęciu można je oczywiście udekorować według własnego uznania. Życzę Wam udanych i wesołych oraz zdrowych świąt.